Dziękuję, Moniko, za świetne przedstawienie. Swoje wystąpienie rozpocznę od krótkiej historii. Pewien pielgrzym eksplorował krainę. Na swojej drodze napotkał kamieniarza. Co robisz? Zapytał się pielgrzym. No, pracuję, muszę pracować, żeby zarobić na swoją rodzinę i na swoje dzieci. Pielgrzym poszedł dalej, spotkał innego kamieniarza, który był czymś wyraźnie podekscytowany. Co robisz? Spytał pielgrzym. Buduję katedrę, odpowiedział podekscytowany kamieniarz. Pierwszego i drugiego kamieniarza różniła tylko jedna rzecz. Ich podejście do pracy, do wykonywanych obowiązków. Jak myślicie, który z tych kamieniarzy wykonywał swoją pracę lepiej lub szybciej? Mateusz?
Drugi.
Drugi. Też mam takie same zdanie. Z tej prostej historyjki wynika, że nasza efektywność osobista zależy od takiej prostej rzeczy jak nasza wewnętrzna motywacja, nasza postawa do wykonywanych obowiązków. Kiedy założyłem swoją firmę, to odkryłem szybko, że to nie jest jednak takie proste. Nie mam swojego szefa, natomiast w dalszym ciągu muszę wykonywać rzeczy, których nie cierpię, nienawidzę, które nie posuwają mnie w żaden sposób do przodu. Takie rzeczy dla mnie to jest na przykład chodzenie po urzędach albo robienie księgowości. Co robi przedsiębiorca z takimi obowiązkami, których nie lubi?
Deleguje.
Deleguje. Co jeszcze?
Odkłada na później.
Odkłada na później.
Wypiera z pamięci.
Czyli wypiera z pamięci, zrobię księgowość za rok.
Nie, nie, nie ma księgowości. Nie trzeba.
Dobrze, to co można jeszcze zrobić, jeśli nie można obowiązku ani wydelegować, ani outsourcować, ani zrobić, ani przekazać tego komukolwiek innemu?
Zorganizować tak, żeby go odwalić szybko, sprawnie i nie musieć wracać.
Czyli zawziąć się, spiąć poślady i zrobić. <laughs> Jest to opcja. Ja stosuję takie podejście do takiego typu problemów, które ja sam nazywam metodą na cwaną babcię. Cóż to takiego jest metoda na cwaną babcię? Wyobraźmy sobie, że chcemy nauczyć sześcioletnie dziecko czytać. No ale to dziecko kompletnie się tym nie interesuje. Co to tam jakieś literki, nudy, zbudy. Co zrobi cwana babcia w momencie, kiedy wie, że to dziecko fascynuje się psami? Kupi temu dziecku książkę o psach. W ten sposób czynność, która jest nudna, czyli czytanie, przerodzi się w czynność, która jest interesująca, a którą jest oglądanie piesków w książce. Czyli, krótko mówiąc, metoda na cwaną babcię polega na zapomnieniu o przykrej czynności, o wykonaniu czynności, której nie lubimy, zastąpieniu jej czynnością, którą lubimy i której wykonanie spowoduje, że produktem ubocznym będzie wykonanie też tej przykrej czynności. Mam znajomych, którzy jak byli dziećmi, to nauczyli się języka niemieckiego, uczęszczając do szkoły, która się nazywa RTL Sieben i Cartoon Network. Ja sam nauczyłem się angielskiego, grając w gry komputerowe. 20 lat temu wszystkie gry komputerowe były tylko po angielsku. Ale wróćmy teraz do jakichś bardziej praktycznych przykładów. No niech będzie ta księgowość. Na koniec każdego miesiąca muszę zrobić księgowość i nienawidzę tego. Po prostu kiszki mi się skręcają, jak tylko o tym myślę. Jak tylko mam to zrobić, to włącza mi się prokrastynacja i mam ochotę zrobić 1000 innych rzeczy, byleby nie robić tej księgowości. Nagle sobie przypominam, że muszę uprać swoje rzeczy, pozmywać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co zrobić? Zamiast robić księgowość, naszym celem może być na przykład nauczenie się jakiegoś narzędzia w momencie, kiedy nam to sprawia przyjemność. Czyli zamiast podsyłać te faktury księgowej, możemy po prostu nauczyć się Google Drive i przy pomocy tego narzędzia odesłać te faktury księgowej. Następnego miesiąca możemy wymyślić coś innego, na przykład nauczyć się skrótów klawiszowych do Google Drive, a księgowość to będzie gdzieś tam jako ćwiczenie w tle. Kolejnego miesiąca możemy ustawić sobie autoresponder na tego Google Drive'a, tak żeby nam przychodziły wszystkie faktury automatycznie z maila na Google Drive'a i żeby się automatycznie wysyłały. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Motywacja do pracy jest tematem bardzo pomijanym. Kogo z Was nauczyciel zapytał się w szkole, czy podoba Wam się praca domowa, którą zadał? Mnie nigdy. Kogo z Was szef zapytał się, czy interesuje Was zadanie, które Wam zlecił? Mnie się to rzadko. Mamy kilka osób. Czy było to częste?
To ja może powiem, było to często, jak pracowałam z pewną osobą. Bardzo dobry szef, wyjątkowy.
Jest to dobry szef.
No.
Zależy od szefa.
No, nie, zależy od szefa. No, jest wielu szefów, którzy tego nie stosują. Można nad tym ubolewać, natomiast ja proponuję spojrzeć na to trochę z innej perspektywy, takiej bardziej pozytywnej. Otóż jest to dla nas samych szansa. Szansa na to, żeby być efektywniejszym pracownikiem i szansa na to, żeby być efektywniejszym szefem. Bo jeśli potrafimy zmotywować cały zespół, podsyłając im zadania, które oni chcą wykonywać, to mamy naprawdę niesamowitą przewagę konkurencyjną. To wszystko, co chciałem Wam przekazać. Dziękuję, że zechcieliście mnie wysłuchać.